Szanowni Państwo, czas na kolejną rozmowę. Ze mną w studiu Lech Borzemski, prezes Krajowej Rady Notarialnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, tym razem porozmawiamy sobie o spadkach, o dziedziczeniu, ale w szerszym kontekście. Nie tylko e, jeśli chodzi o dziedziczenie takie proste u nas w kraju, ale patrzę na to w szerszym kontekście Unii Europejskiej, bo w zasadzie my od no, dobrych już lat wielu poruszamy się swobodnie, mieszkamy gdzie chcemy, kupujemy nieruchomości gdzie chcemy, zakładamy rodziny gdzie chcemy, jeśli chodzi o Unię Europejską. Tu nie ma w ogóle żadnego z tym problemu. A jak wygląda dziedziczenie, jeśli to jest takie no, mieszane, międzynarodowe? W jednym kraju trochę, w drugim trochę.
To był właśnie duży problem i został on dostrzeżony przez Parlament i Komisję Unii Europejskiej. I stąd też rozporządzenie, które ma bardzo długi tytuł, więc go nie będę przytaczał, nazwijmy go sobie roboczo rozporządzeniem spadkowym. Jest to rozporządzenie, które weszło do polskiego porządku prawnego siedemnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Rozporządzenie to ma na celu i realizuje te swoje zadania ujednolicenie zasad dziedziczenia w zakresie, ja zaraz rozwinę, co to znaczy jurysdykcji stosowania prawa właściwego na terenie krajów Unii Europejskiej.
Mhm.
Wszystkie właściwie kraje Unii Europejskiej przystąpiły do tego rozporządzenia, z wyjątkiem Irlandii i Danii. To jest jakby osobny problem, ale to znakomita większość, właściwie poza tymi dwoma krajami, wszystkie stosują to rozporządzenie, w tym także i Polska. Co to oznacza? <clears throat> No to oznacza, że i trudno się z tym czasami pogodzić, ale w zakresie prawa spadkowego rozporządzenie jest nad krajami ojczystymi, nad prawami krajów ojczystych.
Mhm.
Ma pierwszeństwo przed polskim prawem spadkowym w zakresie tego, kto orzeka w sprawie spadkowej i jakie prawo stosuje.
To poprzyjmy to jakimś przykładem, bo zastanawiam się, jakiś taki prosty y, przykład. Wyjeżdża ktoś do pracy nie wiem, w innym kraju. Dostaje ciekawą e, propozycję pracy jako prezes jakiejś firmy. Kupuje tam nieruchomość, ale ma też rodzinę w Polsce. I tam umiera. I co wtedy?
No więc rozporządzenie wprowadziło, to rozporządzenie unijne, rozporządzenie spadkowe, tak je nazywajmy, wprowadziło nową kategorię, nowe pojęcie, które decyduje o tym, kto będzie orzekał w naszej sprawie spadkowej, jakie będzie prawo stosował. Jest to pojęcie miejsca zwykłego pobytu. Podkreślam, nie miejsca zamieszkania, tylko miejsce zwykłego pobytu.
Co to jest miejsce zwykłego pobytu, to moglibyśmy już w ogóle tutaj dyskutować długo.
No ale tak w Polsce też mamy zameldowania, zamieszkania, no.
Jest to trochę mniej niż miejsce za... Dokładnie, ale miejsce zwykłego pobytu to jest trochę mniej niż miejsce zamieszkania. Więc na pewno na miejsce zwykłego pobytu, i to myślę, że to do wszystkich Państwa powinno bardzo mocno dotrzeć, nie uważamy wyjazdów wakacyjnych czy krótkoterminowych wyjazdów do pracy. Jeżeli ktoś wyjeżdża w tak zwaną delegację na miesiąc czy dwa tygodnie i no, nieszczęście zdarzyłoby się, że umrze za granicą, trudno to nazwać miejscem zwykłego pobytu. W te...
No ale na trzyletni kontrakt, jak ktoś jedzie.
A no właśnie, jeżeli ktoś wyjeżdża na trzyletni kontrakt i już swoje centrum życiowe przenosi do innego kraju, wtedy możemy mówić o miejscu zwykłego pobytu. Bardzo dużo osób zamożniejszych na przykład ileś miesięcy w roku spędza na przykład w swoich mieszkaniach kupionych bądź to w Bułgarii, bądź to w Hiszpanii, w zależności od stopnia zamożności. I załóżmy, że w niektórzy jeszcze w Szwajcarii, no to to już ci najbardziej zamożni.
No, niektórzy jeszcze w Szwajcarii kupują. <laughs> Ci mniej, ci, tak, mniejsza grupa.
Ale to miejsce zwykłego pobytu, jeżeli ktoś umiera właśnie poza granicami Polski, jest to obywatel Polski, który ma majątek, główną część majątku ma tutaj w Polsce, ale ma na przykład mieszkanie w Hiszpanii i tam umrze w czasie tego swojego zwykłego pobytu. No to trudno w to uwierzyć, ale zgodnie z rozporządzeniem unijnym, mówię trudno uwierzyć, bo jesteśmy przyzwyczajeni do nieco innych regulacji, ale wtedy będzie decydował sąd hiszpański lub inny organ upoważniony hiszpański i będzie również stosował prawo hiszpańskie.
Ale w stosunku do całego majątku, na, do tego, co jest w Polsce też?
Mało tego, dokładnie tak. Tak jest, dokładnie tak. I dlatego warto się przed tym zabezpieczyć.
To, dopytam jeszcze, bo rzeczywiście pan powiedział, że to jest trudno zrozumiałe i tak, potwierdzam.
No.
A jeżeli tam ma taką część majątku, a większą w Polsce?
Nie ma to żadnego znaczenia. Jest obywatelem Unii Europejskiej.
Skala nie ma znaczenia, tak?
Nie ma to, jest obywatelem Unii Europejskiej. Jeżeli w chwili śmierci miejscem jego zwykłego pobytu była Hiszpania, będzie orzekał sąd hiszpański i będzie stosował prawo hiszpańskie. Chyba że, a no właśnie, <clears throat> możemy, możemy zdecydować i do tego bardzo zachęcamy naszych obywateli sporządzających testamenty na przykład, ponieważ można, nie można wybrać sobie organu, który będzie decydował.
A nie można sobie wybrać?
Nie mamy wpływu na jurysdykcję, znaczy mamy, ale w ograniczonym zakresie, za chwileczkę o tym powiem.
Mhm.
Ale prawo możemy wybrać, a zatem jeżeli na przykład sporządzamy testament, jesteśmy obywatelami polskimi, to dobrze jest w tym testamencie zawrzeć wybór prawa i zawrzeć oświadczenie, że oświadczam że do dziedziczenia po mnie ma być stosowane prawo obowiązujące w Rzeczypospolitej Polskiej. Jaką mamy wtedy sytuację? Umieramy w Hiszpanii, ta sama, ten sam przykład, ale wybraliśmy prawo polskie. Mamy testament. Co musi robić sąd hiszpański? No, jest nadal uprawniony do orzekania, ale musi stosować prawo polskie. A ponieważ na ogół nie zna prawa polskiego, tak jak my nie znamy prawa hiszpańskiego, nie czuje się obcy organ, to, prze, to jest furtka, jest ścieżka do przekazania sprawy do organu polskiego.
To przekazuje swoje kompetencje,
A zatem w ten sposób,
ale gdyby się uparł jakiś sędzia dla, <clears throat> dla koncepcji poznania prawa polskiego, to może przeprowadzić tak.
no gdyby się to zna... Teoretycznie może orzekać, aczkolwiek w rozporządzeniu jest pewna furtka, która mówi, że jeżeli na zgodny wniosek wszystkich spadkobierców o przekazanie sprawy organowi polskiemu będzie taki wniosek złożony, to ten organ hiszpański nie może się uchylić. To jest jeden z przykładów. Ja podawałem też inny przykład i co ważniejsze, myśmy już robili takie akty poświadczenia dziedziczenia, bo sprawy spadkowe w Polsce rozstrzygają nie tylko sądy, czy nie przeprowadzają tylko sądy tych postępowań spadkowych, ale także notariusze.
Mhm.
Mało tego, notariusze w Polsce już robią tego znacznie, znacznie więcej, bo u nas jest szybko i, i sprawnie. I myśmy już robili takie akty poświadczenia dziedziczenia po obywatelach niemieckich, którzy pozostawili po przejściu na emeryturę, pozostawili zupełnie, kupili domek na Mazurach albo na Opolszczyźnie, w rodzinnej wsi, zmarli w Polsce po kilku latach, to było miejsce ich zwykłego pobytu.
Ci, co przyjechali, kupili dom i zmarli w Polsce, tak?
I teraz jeżeli ten obywatel Niemiec nie dokonał wyboru prawa niemieckiego, to my orzekamy w jego sprawie spadkowej i my stosujemy prawo polskie i to prawo polskie i to nasze orzeczenie ma moc obowiązującą nie tylko w Polsce, ale także ma zastosowanie do majątku położonego w Niemczech. To jest to, na co pan tak mówił z niedowierzaniem, czy ten sąd hiszpański będzie, a w drugą stronę dokładnie tak też działa.
No ale w drugą stronę też działa, tak?
No to chodziło o to, proszę pani,
Panie notariuszu, panie prezesie, a zastanawiam się tak e, czysto teoretycznie. Zdarzają się takie sytuacje, albo inaczej, czy można wybrać, albo tak się przygotować, żeby sprawdzić, no jedni mieszkają w Niemczech, trochę mieszkają w Polsce, patrzą, które prawo jest takie łagodniejsze, albo bardziej e, wskazane, żeby sobie wybrać.
żeby sobie wybrać, tak?
I albo podpisuje takie oświadczenie, albo go nie podpisuje.
No, y... no oczywiście <laughs> tak można zrobić, natomiast myślałem, że chce pan zapytać, czy można sobie dowolnie wybrać prawo. No nie można, dlatego że wyboru prawa możemy dokonać tylko tego prawa, którego, tego kraju, którego jesteśmy obywatelem. A zatem jeżeli ktoś na przykład, bo w Polsce można mieć podwójne obywatelstwo, znaczy Polska nie wyciąga z tego tytułu żadnych negatywnych konsekwencji, a zatem jeżeli ktoś jest na przykład obywatelem niemieckim, ma obywatelstwo niemieckie i jednocześnie ma obywatelstwo polskie, to w testamencie może sobie wybrać zarówno prawo polskie, albo alternatywnie prawo niemieckie. Natomiast obywatel polski, ale tylko obywatel polski, nie może sobie wybrać prawa niemieckiego. Jest tu pewna furtka, ale to jest już, jest to już ryzyko, ponieważ liczy się stan tego obywatelstwa w stosunku do wyboru na dzień śmierci. Więc jeżeli na przykład obywatel polski jest pewny, że za rok uzyska obywatelstwo niemieckie, to może sobie wybrać obywatelstwo niemieckie, no ale jeżeli nie, jednak nie uzyska tego obywatelstwa niemieckiego, no to, to ten jego wybór będzie nieskuteczny, bezprzedmiotowy. A zatem, proszę Państwa, żyjemy w nowej rzeczywistości unijnej. To nie jest nic strasznego. Rozporządzenie jest bardzo elastyczne i pozwala nam naprawdę na zadbanie o swoje interesy, ale między innymi po to jest ta dzisiejsza akcja, żeby Państwu uzmysłowić, jak zadbać o swoje interesy także w tej przestrzeni transgranicznej.
Mhm. Wie pan, to, to ta sytuacja trochę skłania do zadania takiego pytania, czy to funkcjonuje dobrze, po pierwsze, a idąc dalej, czy na tym przykładzie można budować innego rodzaju prawne rozwiązania?
No, rozumiem, że pierwsza część pytania Pana dotyczy tego, czy to rozporządzenie funkcjonuje dobrze.
Tak, czy funkcjonuje dobrze, czy jest wygodne w stosowaniu,
Wydaje się, że tak. To znaczy używam słowa wydaje się, dlatego że yy, tak, to znaczy no, wracając do samego początku naszej rozmowy, rozporządzenie nie wzięło się znikąd.
czy sama świadomość jednolitości tego rozwiązania we wszystkich mhm.
Ono się, ono jest odpowiedzią na ogromne problemy, które były związane właśnie z migracją ludności w obrębie Unii Europejskiej. W momencie, kiedy mamy otwarte granice, kiedy mamy swobodę podejmowania zatrudnienia, osiedlania się, powstaje coraz więcej też mieszanych związków, w tym znaczeniu, że pomiędzy osobami z różnych krajów ludzie łączą się w pary, a zatem, a zatem rozporządzenie było odpowiedzią właśnie na te związane z tym problemem, dlatego że coraz więcej osób miało nieruchomości i w ogóle majątek w różnych krajach unijnych.
Z różnych krajów obywatele, tak. No to, to tutaj już niełatwo przychodzi tutaj.
Trzeba to było jakoś ujednolicić i rozporządzenie to nie było takie proste. Ja pamiętam rok dwa tysiące piętnasty, szereg konferencji, szkoleń, dla nas to był po prostu przełom, no bo nagle musieliśmy sobie zdać sprawę z tego, że rozporządzenie unijne, które stosujemy wprost, to nie jest dyrektywa, która podlega przeszczepieniu na grunt prawa polskiego w drodze ustaw polskich.
Mhm. Mhm.
To jest rozporządzenie unijne, które my jako prawnicy musimy stosować bezpośrednio i ona ma prymat nad prawem krajowym.
No dobrze, ale panie prezesie, wspomniał pan ten dwa tysiące piętnasty rok. A co jeśli ktoś przed tym siedemnastego sierpnia z, złożył testament? To, to co?
Jest na to odpowiedź, bo przed siedemnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w testamentach nie zawieraliśmy wyboru prawa. Nie było to obowiązkowe, znaczy teraz też nie jest obowiązkowe, ale wtedy nie robiliśmy tego, szczególnie ładnych parę lat przed tą, przed tą datą.
Mhm.
Ale tutaj też mamy na to odpowiedź. Jest już właściwie ugruntowane pod tym względem, ugruntowany pogląd, że przyjmujemy, że jest tak zwane domniemanie wyboru prawa polskiego, jeżeli testament został sporządzony w Polsce, na przykład przed polskim notariuszem. To wtedy przyjmuje się, że pomimo braku wyraźnego wyboru prawa jest domniemanie, że osoba, która w roku na przykład dwa tysiące czternastym sporządziła u polskiego notariusza testament, to jest domniemanie, że wybrała prawo polskie. Zatem ci wszyscy, którzy mają testamenty sprzed siedemnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, mogą absolutnie spać spokojnie, ponieważ jest domniemanie, założenie niekwestionowane, że wybrali oni prawo polskie. A zatem nawet jeżeli ich śmierć nastąpiłaby za granicą i to byłoby miejsce ich zwykłego pobytu, to organ obcy będzie musiał stosować prawo polskie, a w praktyce sprawa trafi przed organ polski.
Ja bym chciał jeszcze na moment pozostać przy tym miejscu pobytu, bo czy jest gdzieś zapisane jasno, od jakiego czasu kwalifikuje się uznanie tego miejsca?
<laughs> Nie.
No bo
Nie, nie. Tutaj jest cały szereg i orzeczeń, cały szereg poglądów doktryny w tym zakresie. Miejsce zwykłego pobytu, jego definicja nie jest taka prosta i jasna. Niemniej jednak na ogół nie przysparza większych problemów. Na pewno nie są to te krótkotrwałe delegacje służbowe, na pewno nie są to wyjazdy urlopowe czy jakieś tranzytowe przejazdy. Tu możemy być spokojni, więc chodzi o to, żeby tu nasi telewidzowie, słuchacze nie popadli w panikę, że przed każdym wyjazdem na wakacje, nawet na dwa miesiące, trzeba zrobić testament z wyborem prawa.
testament.
No nie. Testament warto zrobić zawsze, natomiast nie stresujmy się wyborem prawa. Natomiast jeżeli wyjeżdżamy gdzieś na dłużej, jeżeli, tak jak powiedziałem, mamy mieszkanie w innym kraju i spędzamy tam dużą część mroźnej zimy czy słotnej jesieni, no to wtedy dobrze byłoby zadbać o ten wybór prawa, jeżeli chcemy oczywiście, żeby było stosowane prawo polskie.
Mhm. Bo przy tym, w tym miejscu, i to chyba warte przypomnienia, można powiedzieć, że ten testament to możemy tak regularnie sporządzać. Jak ktoś ma kaprys, to i raz w roku, jeżeli mu się coś zmienia, tak? To, bo to nie jest tak, że testament raz na życie i już się z tym życiem żegnamy.
Tak, no teore... <clears throat> Tu oczywiście ma Pan całkowitą rację. Ja mam takie powiedzenie, że testament powinniśmy traktować trochę jak polisę ubezpieczeniową przed wyjazdem na narty. Każdy z nas sporządza taka, znaczy zawiera taką polisę, ale nie chce z niej korzystać, bo chce wrócić cały i zdrowy z tych nart.
Mhm.
Więc testamentu nie traktujmy <clears throat> jako czynności, której musimy dokonywać na łożu śmierci, ponieważ to już odeszło w przeszłość na szczęście. Testament robimy po to, żeby spać spokojnie, żeby uregulować nasze, nasze sprawy wtedy, kiedy jesteśmy właśnie młodzi, sprawni i mamy jasny umysł. Co do robienia co roku testamentu. Oczywiście mamy takich klientów, którzy robią i dziesięć testamentów w czasie swojego życia.
Może lubią do was przychodzić.
Może to trochę przesada, chociaż teoretycznie jest to możliwe. Natomiast oczywiście idea, którą Pan przedstawił, jest jak najbardziej słuszna.
Testa-
To trochę przerysowane, ale chodzi mi o to, żeby pokazać, że to nie jest tak, że jak raz się zrobi, to już koniec.
tak, testament jest... Nie, absolutnie nie. Testament możemy zmieniać, testament możemy odwoływać, tak jak się zmieniają nasze, nasza sytuacja życiowa, rodzinna, tak my dostosowujemy nasze decyzje o rozrządzeniu na wypadek śmierci do naszej aktualnej sytuacji majątkowej i rodzinnej.
I najlepiej jeszcze go zapisać w tym rejestrze.
Zachęcam do tego nie tylko tych, którzy sporządzają testamenty, ale także wszystkich notariuszy, żeby bardzo informowali o tym naszych klientów, dlatego że notarialny rejestr testamentów jest rejestrem niepublicznym. To jest rejestr stworzony przez Krajową Radę Notarialną w dwa tysiące jedenastym roku. Ma on charakter pomocniczy, poszukiwawczy, to znaczy wpis do niego nie jest obowiązkowy, ale on bardzo ułatwia poszukiwanie testamentu. I proszę się nie bać, w tym rejestrze nie ma treści testamentu, tam jest tylko informacja, że danego dnia u konkretnego notariusza sporządziliśmy testament.
Szczegółów nie ma. Czy nie ma treści, czyli nie ma wskazanych uposażonych. Ty dziedziczysz, ty nie dziedziczysz.
Nie. Nie ma spadkobierców, nie ma treści, jest tylko informacja, że w ogóle sporządziłem testament.
Panie prezesie, chciałem jeszcze wrócić na moment do tego, co pan powiedział na początku naszej rozmowy, bo pan tam wymienił Danię i Irlandię, prawda?
Tak.
E, Dania to może niekoniecznie, ale Irlandia to jednak był cel wyjazdów całkiem sporej grupy Polaków. Co jeśli znajdziemy się w takim kraju, w takiej sytuacji, w którym nie ma tego?
No, sprawa jest, sprawa jest dość skomplikowana i myślę, że ramy naszego programu niestety nie pozwolą nam na udzielenie szczegółowej informacji. Mogę tylko powiedzieć, że tam jest duży problem, bo co do wyboru prawa mamy pewne możliwości wyboru. Natomiast jeśli chodzi o tak zwaną jurysdykcję, czyli o wybór organu, który będzie orzekał, tu sprawa się mocno, mocno komplikuje. Tutaj będziemy mieli, proszę Państwa, połączenie stosowania zarówno polskiego prawa prywatnego międzynarodowego, jak i, jak i tego rozporządzenia unijnego, no ale musimy też brać pod uwagę ustawodawstwo Danii i Irlandii, a zatem wtedy sytuacja jest bardzo skomplikowana. Jeżeli mamy takich naszych rodaków, którzy mieszkają w Irlandii, są obywatelami polskimi i chcieliby uzyskać tutaj szczegółową informację na temat swojej sytuacji spadkowej, jeżeli tak mogę powiedzieć, to tych, te osoby jednak zapraszamy do osobistego kontaktu z notariuszami, bo to jest dłuższa rozmowa, tu musimy, musimy popatrzeć, gdzie jest ten majątek położony, czy to jest podwójne obywatelstwo, czy tylko obywatelstwo polskie. Tu się sprawa nieco komplikuje w wypadku tych dwóch krajów, jak również wszystkich krajów spoza Unii Europejskiej, ale to już jest jakby temat na zupełnie inną rozmowę.
Tak, może. A ym, to prawo zostało wprowadzone, powiedział pan, pod, w, dlatego że dużo działo się w całej Unii Europejskiej. Widać po wizytach u notariuszy, jak przybywa tych spraw spadkowych, międzynarodowych, unijnych, tak je określę?
Tak, tak, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. No mamy do czynienia ze sprawami bardzo niekiedy skomplikowanymi.
Takim osobnym krajem, który też przysparzał nam bardzo wiele problemów, to Wielka Brytania, gdzie tych Polaków było bardzo wiele i jest nadal, <clears throat> dlatego że Wielka Brytania, ale Wielka Brytania nawet jak była w Unii Europejskiej, nie przystąpiła do rozporządzenia spadkowego, bo to nie wszystkie kraje przystąpiły, tak jak właśnie Irlandia i Dania, bo to jest na zasadzie pewnej dobrowolności, to nie jest tak, że można narzucić takie prawo.
A to ciekawy przykład, no bo byli, już nie są.
No więc z Wielką Brytanią mieliśmy spory, spory problem. No teraz ten problem jeszcze się nasilił, no bo są poza Unią, ale to jest, tak jak mówię, odrębny zupełnie temat, dużo, dużo bardziej skomplikowany. Natomiast odpowiadając na pańskie pytanie, tak, tych spraw, które my nazywamy tak potocznie transgranicznymi, nam przybywa, my się ciągle tego uczymy, ciągle się musimy też dokształcać. Dla, stąd też <clears throat> notariusze uczestniczą w niezliczonych szkoleniach i konferencjach i ciągle to są...
A także międzynarodowych to mnie ciekawi, no bo my w Polsce wiemy, że notariusze się szkolą, spotykają, a tak na takim szczeblu międzynarodowym wy też się spotykacie.
Hmm. Też, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. No Polska ma y, szczególnie zaawansowaną współpracę z dwoma notariatami, z notariatem niemieckim i francuskim, ale także współpracujemy z notariatem austriackim, hiszpańskim, włoskim. Współpracujemy przede wszystkim w ramach Międzynarodowej Organizacji Konferencji Notariatów Unii Europejskiej. To jest organizacja afiliowana przy Komisji Europejskiej. Mhm. Jesteśmy pełnoprawnymi członkami tej organizacji, więc zarówno na szczeblu takim ogólnoeuropejskim spotykamy się, uczestniczymy w seminariach, szkoleniach, a z tymi dwoma notariatami niemieckimi, niemieckim i francuskim, no mamy dwustronną współpracę bardzo, bardzo mocną.
A to jest ciekawe, to, to pozwoli pan, że jeszcze pana o to zapytam, chociaż to trochę odbiegniemy w związku z tym od tematu naszej rozmowy, ale pewnie e, większość szczegółów już e, przekazaliśmy. Zastanawiam się, jak, e, jak możliwości, że tak to określę, polskich notariuszy wyglądają na tle notariuszy z innych krajów, uprawnienia i to, co notariusz może dla obywatela e, zrobić. Czy my wiemy, jak silnie umocowany jest notariat w Polsce w stosunku do...
Oczywiście bardzo to badamy skrupulatnie. No tutaj muszę Państwu powiedzieć, że kompetencje notariusza polskiego są bardzo znaczące. Notariat polski jest notariatem, gdzie notariusz ma kompetencje z tylu dziedzin prawa, o których mogliby pomarzyć niektórzy notari- notariusze krajów europejskich. Oni z kolei niekiedy mają takie kompetencje, o których my z kolei moglibyśmy pomarzyć. No to wynika z pewnej historii, tradycji i, i uregulowań ustawodawstw konkretnych państw. Ale my zajmujemy się, no, tak jak większość notariatów, ale nie wszystkie, ale większość notariatów europejskich, przede wszystkim obrotem nieruchomościami, ale także prawem handlowym, prawem rodzinnym, no, prawem spadkowym, o którym dzisiaj rozmawiamy, i szeregiem innych czynności. Notariat w Polsce jest bardzo poważnym elementem bezpieczeństwa obrotu prawnego, który się sprawdza. My po prostu robimy to najefektywniej i Najtaniej, w co trudno uwierzyć, nie trzeba ubezpieczać transakcji i tak dalej, o tym moglibyśmy długo rozmawiać. Natomiast inne kraje mają podobne kompetencje, ale niektóre dużo mniejsze. Niektóre natomiast nieliczne, ale mają na przykład takie kompetencje jak e, udzielanie rozwodów, e, o czym z kolei u nas mowy nie ma na razie.
No to mielibyście chyba kolejki w kancelariach w dzisiejszych czasach.
E, mielibyśmy pewnie kolejki w kancelarii, ale no mówię to o tym, że jesteśmy zróżnicowani, no bo tutaj, tak jak mówię, decyduje pewna historia, tradycja, osadzenie kulturowe, nie tylko to prawne, ale także i kulturowe. Natomiast my ciągle się nad tym zastanawiamy, co możemy jeszcze zrobić. Przecież te postępowania spadkowe, to poświadczenie dziedziczenia, to przecież to nie była czynność notarialna od zawsze.
Mhm.
W którymś momencie notariat zaproponował takie rozwiązanie, był to rok dwa tysiące ósmy i ustawodawca z pewną taką rezerwą nam powierzył to.
No, skoro to w piętnastym, no to łatwo policzyć, parę lat za, zajęło im przyjęcie tego do wiadomości, że dobrze by było tak zrobić.
No dwa tysiące ósmy to w Polsce mówimy poświadczenie dziedziczenia, to jest niezależne od, od przepisów rozporządzenia unijnego.
Mhm.
I nagle się okazało, że nie tylko to, że robimy to dobrze, ale że robimy już tych postępowań znacznie więcej niż sądy.
Mhm.
Także wydaje się, że tu notariat się sprawdził, odciążając sądy od setek tysięcy spraw.
Ostatnie pytanie, panie prezesie, na koniec, bo y, skoro mówimy o tym unijnym y, aspekcie, to proszę mi powiedzieć, czy są albo czy chciałby pan, żeby były jakieś tego typu rozwiązania w innych kwestiach, co by mogło ułatwić y, życie takie unijne, tak?
Takie unijne rozwiązania. No, czy ja bym chciał, to jest jedna rzecz, natomiast oczywiście cały czas w Unii Europejskiej trwają prace, żeby także inne te dziedziny życia uregulować w sposób jednolity.
Mhm.
Ale sprawa nie jest taka prosta. To rozporządzenie spadkowe zajęło wiele lat, zanim udało się je wdrożyć. No, ale myślę, że w dużym stopniu jest to nieuniknione, no bo pewne rzeczy będą musiały być regulowane na szczeblu ogólnoeuropejskim. Natomiast nie, nie wolno tego robić w pośpiechu, nie wolno tego robić bez przemyślenia. Trzeba ciągle pamiętać, że poszczególne kraje Unii Europejskiej mają swoje ustawodawstwa, mają te ustawodawstwa osadzone, tak jak powiedziałem, w pewnej historii, w pewnej tradycji i no, zastąpienie tego jednolitym unijnym rozwiązaniem nie jest proste, nie jest łatwe i w niektórych sprawach jest niekonieczne. A tam, gdzie jest niekonieczne, nie należy się pchać na, na to, na to, na to terytorium.
Lech Borzemski, prezes Krajowej Rady Notarialnej. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, za kilka minut, dosłownie za kilka minut kolejne odpowiedzi na Państwa pytania, a potem jeszcze jedna rozmowa. Proszę nas oglądać.